Ktoś bił, stary.
Tak. Dalej. Dobrze.
Szkoda, że tu nie ma czegoś takiego jak incognito.
No w sumie. Na anarchii to jest fajne, no tylko że niestety.
No to nie jest tylko dla rank jakiś? Szkoda, że tu nie ma czegoś takiego jak incognito. Zrobiłem sekoma u niego. Jaki frajer. Bobzdyl mnie zabił.
E, a jakie mają kity?
Patrzę już. E, no jakieś gówniane. E, dobra, tepa się do informatyk, do informatyk.
A jaki trap? Jaki trap? Jaki trap?
Nie ma trapa!
A. Tak, on. Dobra.
Jestem w tym. Gównie jakimś. No. Pyk! Light Vader, giniesz, śmieciu.
Witam. Ej, Bobzdyl strachu.
Nie zabieraj hitów, nie zabieraj hitów, nie zabieraj hitów.
Po co? Czemu?
No. I ty im wy... bo ja mam z nimi soja, czego ty nie rozumiesz?
Tak, Bobzdyl raczej już z tobą nie będzie się chciał nic, jakby w ogóle zauważył, że, że ty Lightflavera zrobiłeś. Wtedy...
Nie, on ma wywalone w to.
No w sumie racja.
Bobzyla nie bij.
Nie no, bo tyle sobie akurat zabiję, bo to nie będzie na siebie. A, bo, a muszę się na nim zemścić. Sobie zasłużę. O, w sensie. Teron jest tak głupi, on w ogóle skacze, gdy ma full stack, nie? Dobra, problem. No właśnie. Ej, kurwa, Ender miecz! Lecę z nim.
Zwijmy się z Endermieczem. A ja wiem, że on ma Endermiecz.
No i G G.
Dobra, G G, mam jego i co nie? O kurde, ostry miecz, błysk zdrowia, jakbym go nie wykorzystał. To o nazwie
Ty. Ty.
Dzięki.
Jaki Elbozo.
Co?
Że on jest, on jest takim L.
Co?
Taka L K.
Ej, ty masz fulla? Ej, już się zestrałem, stary, ej, już się stary zestrałem, że chłop miał Stonebreaker.
Co fula. Oddasz Bobzdylowi?
Nie oddam mu, możesz sobie iść po jego i tu tutaj
Ile byś... O, chce mi pięćdziesiątkę sprzedać. Mesy Marcel...
zajdę.
Nie wiem, zamknij ryj.
Sorry, stary, ale ja jakoś mu, on mi jakoś nie oddał, więc ja mu też nie oddam.
Co kurwa?
Co? O, co wy chcecie?
Przed chwilą zabiliście. No oni mnie dodali do grupy, kurwa, nie wiem po co.
No właśnie teraz.
Że ten, że ten, ten, że ten, że, e, że tego Informatica sześć siedem sześć siedem zabiliśmy?
No.
Nie wiedziałem, że to ty jesteś.
Wczoraj z wami strapowałem na tym koncie.
Czy się...
A pod...
Ty myślisz, że ja pamiętam multikonta?
Teraz...
No, mówiłem, że to będzie mój mulciak do tepania, stary. No ale to nie ja! Mówię ci, ja was zabiłem tylko dla dropa, on zabił tego.
No skuźwa mi koks, weź mu oddaj.
Ja nie...
Stary.
Ale przecież on go zabił w fullu.
Ej, ale ja jakoś nie miałem problemu i nie błagałem o ity, gdy wy mnie zabiliście.
Nie
Jakoś wy mi nie oddaliście. Zapamiętam to sobie, panowie, na długo. Najpierw, kurde, najpierw mnie zabijacie, a później jak dojdzie co do czego, to proszę o diamenty. No stary. Trochę pokoju.
Dobra, odbieramy daily i to dropnie. A. Nie mogę odebrać daily.
Ej, a Z X? Z X.
No.
Dasz jednego seta cztery trzy?
Nie mam.
Tak jakby to jest w kicie.
Ale wczoraj się wyjebałem z kitem trzy razy. Teraz latam w moim kicie, co nie? Jakby stary ja...
Ej, Z X.
No.
Mi dropnęło coś z dropa fajnego. W sensie ze skrzynki legendarnej.
To.
No.
Masz.
Dzięki.
To je, jeszcze niedawno mówiłeś, że nie lubisz Zetixa, ale dobra.
No bo mnie wkurza to wszystko, że on tepa, tepa swoje, siebie i swojego kolegę jeszcze nie ma.
O ty kurwa.
No ej, czemu mnie bijesz?
O tuta masz.
Co mam?
O tuta.
Co tu otut?
Co to?
Że masz z kimś soję i robisz mu soja zabijając go.
Co?
Że masz z kimś soja, robisz mu soja zabijając go. No nie no, żartuję, ale co ty, ty jesteś naprawdę?
Ale o co chodzi?
Czemu mówisz, że jestem debilem? Czemu tak mówisz, kurwa? Czemu tak mówisz? Masz te itemy leżą, ale czemu tak mówisz?
Mówiłem, że jesteś debilem kiedy?
No, twój kolega powiedział przed chwilą.
Mówiłem, że się nie lubię.
No dobra, no to przekopa?
Ej, panowie, tak tylko z ciekawości, bo żebym się popłakał, bo jest nieaktywny. Tak wiesz.
Ej, bo mi koksa za słabo słychać.
No bo on gada...
No to se go podłoż.
Bo on gada przez mikrofalówkę.
A ja przynajmniej ją mam.
Masz... W ogóle czemu wy tam gdzieś macie trapa i...
Stary, tego nawet nie można nazwać live, e, tego, tak?
Nie, ale tam dalej mieli trapa, a potem przestali mnie tepać do trapa, tylko do zwykłego boksa. O, to tam śmierci git.
Ale co?
To ten śmierci...
Ba- Bania ciemności, emblemat.
To śmierci ci dropnął?
No.
Pokaż.
No już. Odłożyłem.
Aha.
Nie wiem, stary, ale ja mam dziewięć milionów prawie, to, to, to ten śmierci to nie jest taka duża ta.
Siema Stachu, na razie się nie wiem.
Ty jesteś dziesią- dziesiąty w topce, w topce hajsu.
Znam. Nie.
Ej, tak by the way, ale jakby się ktoś pytał, czemu mówię tam...
Ale dzisiaj byłem szósty, tylko wydałem, co nie?
Ej, panowie, jakbyście się pytali, czemu mówię tam do siebie, to mam live. Dobra, nie będę gadać, bo...
Hmm.
Dobra.
Dobra, się.
Ja pier... Czemu ty tak szumisz?
O. E, Miksiu, jeżeli tego...
No, tepa... O, już nie szumisz, dobra, idę homa. W sensie nie idę homa, tylko tepam się do graczy już, bo...
Praca popłaca. Tyle w sobie
Jakiś Matix cztery trzy mnie zabił na spawnie. Sprzedam miecz Ender pięćdziesiąt procent. Co kur...
Co? Um.
Raz sprzedaję Ender miecz z pięćdziesiąt procent. Ja nie wiem, jaki trzeba być kurwa jebańcem, żeby pięćdziesiąt procent na Ender mieczu wyjebać. Nikogo do live'a.
No.
Dostaniesz bana zaraz. E, bana dostaniesz, bana, bo to jest reklamowanie live.
Ej, bo sprawdzę się do mnie.
Dobra, tepam się do Matixa, on trapuje na spawnie, ale chuj. A, koło fulla trapuje, to nieźle.
Po pula? Jakim, jakiego pula?
No ale chcesz na spawna?
A to nie, dzięki. Tepnij się do tego Skibidi Mac, Max Flapy.
<laughs> W ogóle masz kogoś na live'ie?
No na razie nie, ale nie. A nie, mam. E, siema Kuba, siema. Siema, też.
No nie wiem, no nikt mnie nie tepa.
Weź się tepnę, się z tego typu.
Kolmny. Kolmny. Kolmny.
Dobra, ci.
O, tepa mnie!
No, dobra.
Tepa mnie, tepa mnie.
Czekaj, M S G.
Nie wiem, jakiś trap. Fulli dwóch chyba. A, ale zabił mnie na dwa hity, to nie wiem, czy dobry.
Ale jaki?
No, nie wiem, mogę spróbować jeszcze raz się tepnąć, ale tepam się do... Jakiś trap, nie widziałam trapa, bo nie mam homa.
O. Jeszcze raz zrobię. I like flavor w samym grze.
To ten ku- Zbysio był, tepa Zbysio. O. Nie, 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 nie.
Co?
Mm, No nie wiem, no nie tepa mnie. Ech, tepa Zbysio.
Dobra, a gdzie trap? Ja to ja mogę się tepnąć?
Nie ma trapa na razie, bo nie mam homa.
Czekaj, tepam się do... Tepam się do sojusznika jednego, do tego nie się poblokuję z nim. O, już witam trzy osoby.
Sigma size sześć siedem sześć siedem X D. No nie zrobiłem homa, no! No nie! I ty tepa sześć siedem sześć siedem sześć siedem, e, bro. Zrobiłem homa, zrobiłem homa, zrobiłem homa. Yy,
Jaki trap?
nie ma trapa, więc sam te- tepam.
Co?
No, zamknij ryj. No nie, uciekł.
To witam. Witam trzy osoby na live.
Uciekł. Uciekł, no.
I kozak.
On od razu tepnął i od razu zorał, bo to jest taki gracz, no. Który tepa ludzi i orkę robi. Jakiś Steve'ek. Jakiś Steve'ek po prostu. No. No i dupy, no. No i nie mam. Nie ma nic. Tepa.
Nie wiem, Z X, weź popisz tego bullshita.
Nie piszę, bo tam mam tyle ranku, że i tak się nikt nie tepnie. Mam za mało. Pewnie ze sto albo coś w tym stylu.
No.
No. No. No, tak dużo mam ten.
No.
T P P P C. Mauma. Nie wiem, no. O! Tepa mnie. O! Dobra. Jest jakiś trap, ale Boże, zrzucają z wysokości, to T P informatyk akceptuje.
Ale jakby taki trap, że się raz i na mnie zwalają klipy.
Home. Nie no, zrzucają cię po prostu z wysokości, kastraty, no. Co mam więcej dodać? Czemu się do mnie tepasz?
No, bo powiedziałeś, żebym się tak. Czekaj, bo...
Jakiś gościu zdechł. Nie, ja powiedziałam T P A informatyk, bo ja się tepnąłem do siebie.
A, no.
O nie. Spadłem. Dobra, jestem.
Dobra, um, witam dwie osoby na
A ty sam nie możesz multi zrobić?
Nie? Bo nawet nie, bo nie korzystam z mulciaków, a zresztą teraz wam spodem.
Czemu? Ta!
Co?
Nie korzysta.
No na anarchii korzystam, no na anarchii korzystam.
Nie korzysta. Stary, ja widziałem, ty zmieniałeś konto co trzy minuty na, na no.
Możesz być cicho, mam live'a.
No super, super. No nie, no nie spykaj mnie, kolego. No nie! Dobra, zbugowałam się w ścianie. Niezły gościu, zmarnowałam na niego pięć koła perełkę. Ale... Czy ja dolecę? Doleciałem.
Co?
Zabity. Włócznia. Topór. Dwa dwa set. Włócznia, topór, dwa dwa set. I tyle miał.
O cholera!
Dobra.
No to mamy problem. Ej, fajna bitwa, jakby coś na... na Patrz live, stary.
No nie patrzę twojego live'a, no.
Stary, walczę z customem.
Wow! Możesz uciec i mnie tepnąć, to ci pomogę.
No tak, kurde, zabijesz typa, co ma full custom seta i korzystasz z custom.
No, mam trochę ranku, stary.
No i co z tego, że masz trochę?
Boże, trochę, trochę itemów. Ja mam zwykły ostry miecz, więc ja nie będę mu zadawał zerowych obrażeń.
To dobra, to poczekaj.
Najwy-,
Stary, przed nim tak trudno uciec. Tak dosłownie.
najwyżej pomogę ci jornąć.
No.
Nie wiem, mam dziesięć koksów. Boże, dziesięć refów.
Tepaj się. Mam dziesięć sekund.
Tepami koks. No to ku... D.
Czekaj, trzy sekundy, tepaj się jak możesz.
No dawaj.
Dobra, debil. Ja pierdzielę.
Gdzie ty jesteś?
Gdzie on jest? Aha, uważaj.
A on ma katanę, kurwa!
Mówiłem ci, jestem tu, poczekaj. Gdzie ty jesteś?
No pomóż mi. Padłem.
No mówię ci.
Kurwa!
No to mówię.
Czemu ty... Nie, dobra, masz soja! Czemu ty zorałeś, stary? Ja myślałem, że my się będziemy razem bić.
Jest ora... Ja tu jestem!
Ty zorałeś tu!
Ja tu jestem, idiota. O, idioto, ja tu jestem!
Straciłem itemy, ty cep.
No.
Masz unsoja w tym momencie, masz unsoja.
Cholera ty... Ej, widzisz live'a? Widzisz live'a?
Nie, nie widzę live'a i nie będę patrzył na twojego live'a.
No to jak to masz problem, jak chcesz mieć swoje, to spokojnie bardzo.
No bo przez ciebie zginąłem! Powiedział, kurwa, powiedziałeś ten, a ty mnie zostawiłeś. Ja...
A ja ci mówiłem, że on ma katana.
Cholera. No do... Nie, nie mówiłeś mi. Powiedziałeś, że jest full.
To ja pierdzielę, no jak tak, tak słuchasz.
Poza tym, ty mnie zostawiłeś tam. Stary, mi nie o to chodzi.
Ty, ja byłem w dziurze!
Ty mnie zostawiłeś.
Ja w dziurze byłem. Czekaj.
Dobra, jedź, jedz koksa i zbieraj moje ity.
Coś tam mam, ale ja na razie z nim stary walczę.
No tylko się nie wypierdol, kurwa.
Próbuję. Chyba że będziesz drzeć japę, że ci nie pomogłem, to wtedy nic nie, to wtedy nie warto.
Mi nie pomogłeś.
Dobra, cicho.
Ty go nie zabijesz.
No możliwe, że nie zabiję, bo ciągle drze tą czarną japę.
No ale nie...
Więc bardzo możliwe, że go nie.
Tak, bo to dużo zmienia, stary.
No zmieniam, no kurde, drzesz mi mordę jak nie wiem, jak oszalały, a ja się muszę skupić.
Jedz, jedz. Nie bij go, zbierz i ty i zoraj.
No cicho bądź, ty wiesz.
Dobra, no.
To nie do ciebie.
Mam plan.
No jak ty grasz na dwudziestu F P S-ach i ty się dziwisz, że giniesz.
Mam plan. Cholera, no dużo mi to nie dało. Jakby to zrobić?
Bo zginiesz tutaj.
Dobra, mam plan, pomysł.
Ty nie masz kilofa? Wejdź tu. I wybij się w górę. Masz deszcz, wybijesz się.
Ja nie mam tridentu, skoro padłem.
No. Nieźle.
Puść. Trzy serca. Pogra jeszcze spoko.
Ja go wczoraj zabiłem, stary, prawie w zwykłych itemach.
Nawet bloków nie ma.
No jakbyś mi wtedy pomógł, a nie wchodził w podziemia, to może byśmy go zabili.
Nie wiem. Kuźwa. Mam kill, no ale to mi z tego nic nie da.
Jedz, kurwa, bo zdechniesz.
Kurwa!
Potem. Masz siedemnaście na bani. Repaj banie. Repaj banie. Repaj banie!
Kurwa! Ja pierdolę, mówię ci, bądź cicho. Co robisz? Lepaj banie, lepaj banie, kuźwa.
Dobrze. Jedz.
Jest, kuźwa,